50 tysięcy subów. Moi drodzy, zauważyliście, że większość youtuberów robi tak, że czeka, aż będzie miało tam jakąś liczbę i nagrywa to, jak przeskakuje na przykład z 49 999 na 50 tysięcy. Też to chciałem zrobić, tylko się nie spodziewałem, że w ciągu 2 dni dacie mi następne 500. Więc dziękuję bardzo. Moi drodzy, hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do nietypowego, dziękczynnego dla was odcinka. Nie chcę nic robić żadnego super ekstra specjala na 50 tysięcy subów, nie mam ostatnio czasu. Ostatnio bardzo, bardzo dużo się tutaj pozmieniało, wszystko się dosłownie pozmieniało. Sami zauważyliście, że jest całkowicie nowa formuła na kanale, którą chcę teraz egzystować, chcę teraz robić, więc obiecuję wam, że widzicie ten odcinek, to za kilka dni już będzie kuchnia studenta, będą testy, będzie racja żywnościowa w sobotę, ASG Maniaki również też się pojawią. No i moi drodzy, troszeczkę się tutaj nam pozmieniało tak naprawdę w tym wszystkim i chciałbym wam po prostu w tym odcinku podziękować, bo wy nawet sobie nie zdajecie sprawy, to nie jest takie jakieś lizanie dupy za przeproszeniem czy cokolwiek ten teges, tylko po prostu podziękowanie dla wszystkich was, którzy mnie oglądają, wspierają, gadają, dają łapki w górę, piszą fajne komentarze, bądź też są konstruktywnymi krytykami, takich też bardzo, bardzo szanuję, bo to właśnie oni, tak naprawdę oni chyba najbardziej wpływają na jakość tak naprawdę kanału. Jeśli ktoś mi powie, że to jest złe, bo coś tam, coś tam i to mógłbyś poprawić, to ja zawsze to sobie biorę gdzieś do głowy i o tym pamiętam, tak więc wszystkich tutaj ludzi witam i dziękuję za to, że jesteście. I w dzisiejszym odcinku chciałbym pogadać trochę może mało, ten odcinek będzie krótki. Jest 50 tysięcy subów, jak sami widzicie, jest tutaj cały mój sprzęt, jest komputer, jest monitor, jest tutaj wszystko przewiezione, trochę się tutaj jeszcze pozmienia wkrótce, ponieważ troszeczkę się, tak jak mówię, u mnie pozmieniało, ale to na razie jeszcze są prywatne rzeczy. Niektórzy już z Was wiedzą, że również sobie teraz robię filmiki dla wideotestów, zawsze chciałem mieć taki technologiczny kącik, będę miał taki właśnie kącik u wideotestów z rzeczy związane z komputerami, a u siebie również od czasu do czasu jakieś tam fajne rzeczy się pojawią. Moi drodzy widzowie, jeśli chodzi o filmy, kuchnia studenta, testy jedzenia z Biedronki czy tam różnych marketów, racje żywnościowe, ASG Maniaki, tak jak mówiłem, 2 do 3 odcinki, 3 odcinki, 2 do 3 odcinków w tygodniu planuję robić, myślę, że to będzie fajne. Spodziewałem się, że nie przyjmiecie tego, że powiecie, o spadaj, głupi jesteś, debil albo coś. A prawda była dosyć inna. Sam filmik, że zmieniamy nasz kanał, bardzo fajnie się przyjął, a przede wszystkim zauważyłem wzrost subskrypcji, a nie ujemne, a nie niżej tych subów. Te suby mi po prostu podskoczyły po tym, jak ja powiedziałem, że porządkujemy kanał, robimy sobie dwie takie fajne serie, nie chcę, żeby było 500 tysięcy syfu i 50 gier naraz. Są również streamy na żywo, na które są od 50 do 160 osób i ja się z tego powodu bardzo cieszę, bo to są pierwsze moje streamy i bardzo Wam się podobają, tak więc fajnie się tam z Wami gada i gra i tak dalej, i tak dalej. No ale w dzisiejszym odcinku chciałem Wam podziękować ja jako twórca dla widzów, bo jakby nie patrząc, bez widzów kanał by nie istniał i to chyba mówi 500 tysięcy youtuberów, ale taka jest prawda i to jest warto powtarzać. Ja w dzisiejszym odcinku chciałem Wam po prostu podziękować za to, że jesteście, za to, że gadacie, za to, że robicie to, co robicie, za to, że mnie dalej oglądacie, bo i nadal Wam się nie znudziłem, a już kanał ma. No założyłem go może i tam z 3-4 lata temu, tak na poważnie zacząłem robić 2 lata temu, półtorej roku temu.
Więc 50 tysięcy subskrypcji to jest taka dla mnie naprawdę ogromna liczba. I taka dla mnie była różnica, to jest taka granica, że do 50 tysięcy subskrypcji jakoś tak średnio wygląda, co nie? Ale już 50 tysięcy i wyżej, jak się tak prezentuje na kanale, to naprawdę ładnie wygląda i właśnie tutaj za to Wam dziękuję. A jak pobijemy 100 tysięcy subów, to na 100 tysięcy jeszcze jakąś fajny specjal planuję, to myślę, że będzie wtedy już o wiele, o wiele ciekawiej. A w dzisiejszym odcinku to chyba by było tyle. Więcej Wam nie mogę mówić, bo to jest tajne przez poufne, co jeszcze będzie, co jeszcze gdzie będzie, co gdzie i gdzie ja jeszcze będę. Ale myślę, że teraz już zaczynamy tak naprawdę z tym kanałem na poważnie, zaczynamy się w to bawić tak na poważnie, żeby było to jakieś usystematyzowane, żeby były fajne serie, żeby nie było takiego burdelu, żeby to było jakoś mile dla Was robione, żebyście wiedzieli co, jak, gdzie i kiedy. Tak więc moi drodzy, dzięki bardzo za to, że jesteście, oczekujcie następnych serii, następnych filmików i miejmy nadzieję, że się Wam to wszystko oczywiście spodoba. No a to zobaczymy dopiero wtedy, jak ten odcinek wrzucę. Znaczy następne wszystkie, wiecie o co chodzi. Moi drodzy, dzięki bardzo jeszcze raz za 50 tysięcy subów. Mam nadzieję, że dalej tutaj Was będzie tyle, ile jest. Ja się z tego powodu coraz bardziej cieszę, znaczy zawsze się tak samo mocno cieszę. Zawsze ten wzrost u mnie na kanale idzie do góry, jeszcze nigdy się chyba nie spotkałem, żeby coś mi poszło w dół. Zawsze idzie do góry, zawsze, zawsze się pnie, jak taka fala, to wszystko idzie do góry, więc moi drodzy widzowie, za to Wam chciałbym właśnie podziękować, bo to jest taka dodatkowa motywacja i wszystko. Dzięki bardzo za wszystko. Ja się z Wami żegnam, ja Wam życzę miłego dnia. I odcinki wkrótce już, bardzo wkrótce. I będzie ciekawie, bo lecimy z tymi seriami, a jak się przyjmą, to dopiero wtedy będę je nagrywał. Oj, będę. Dobra, trzymajcie się, cześć, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, pa, pa, pa.